stu trzydziestu czterech biegaczy z całej Polski, a także z Litwy oraz Włoch przyjechało w minioną niedzielę do Ełku, by uczestniczyć w pierwszym półmaratonie ełckim. Impreza była kontynuacją rozgrywającego się od dwóch lat biegu Art Profi, lecz w tym roku jej trasę wydłużono do dwudziestu jeden kilometrów i dziewięćdziesięciu siedmiu metrów, czyli półmaratonu. Wybór Ełku na miejsce tak dużej imprezy sportowej nie był przypadkowy.
Większość zawodników naszego klubu pochodzi z Warszawy. No i jak to bywa w takich dużych metropoliach jak Warszawa, uciekamy. Uciekamy do natury, do przyrody. Tutaj są piękne tereny, piękne miasto, piękna okolica, idealne tereny, żeby zorganizować taki bieg.
Trasa biegu wiodła promenadą wzdłuż jeziora, przez most na jeziorze Ełckim, następnie przez Chruściele i Szarejki, by poprowadzić biegaczy z powrotem na metę przy Centrum Edukacji Ekologicznej. Wytyczenie i oznakowanie trasy nie było łatwe, podobnie jak znalezienie partnerów do organizacji półmaratonu, ale udało się.
Staramy się wesprzeć tutaj jako wspólnie z innymi sponsorami te nagrody, żeby one wyglądały atrakcyjnie, żeby przyciągały całą Polskę, generalnie biegaczy tutaj do nas, do, na Mazury, do Ełku, żebyśmy mieli także wsparcie ogólnopolskie i żeby ta impreza nabierała co roku coraz bardziej atrakcyjniejszy wygląd.
Impreza jeszcze przed samym rozpoczęciem zyskała wymiar ogólnopolski. Nie mogło więc zabraknąć jednego z najstarszych biegaczy w kraju, osiemdziesięciojednoletniego Jana Niedźwieckiego.
Mam na koncie prawie setkę maratonów. Mówię prawie, bo mnie tam trzy brakuje do setki. osiemdziesiąt tysięcy kilometrów w nogach, dlatego już noszę te bandaże, bo, bo, bo kolana nieraz trochę wysiadają.
Pan Jan zwany jest ułanem, gdyż w czasie wojny był w brygadzie kawalerii. Ale w czasie ełckiego Art Profi wziął udział także legionista, a raczej Michał Leśniewski z Warszawy w stroju Rzymianina. Pan Michał stara się co roku biec w przebraniu, by zwrócić uwagę na problem dzieci niepełnosprawnych, bo dla nich biega. Mimo takich ciekawych osobowości od początku faworytem biegu był Michał Smalec. Zapytany przed startem o swoje szanse powiedział:
Gdybym nie chciał wygrać, to bym raczej nie startował. Chociaż rekreacyjnie mógłbym, ale no myślę, że jestem w stanie powalczyć przynajmniej o pierwszą trójkę.
Okazało się, że pobiegł po zwycięstwo. Pokonanie ponad dwudziestojednokilometrowej trasy wiodącej przez asfaltowe, leśne i brukowe drogi zajęło mu godzinę i czternaście minut.
Wiedziałem, jaka będzie trasa, więc pierwsze dziesięć kilometrów biegłem spokojnie. Tam na dziesiątym kilometrze był taki podbieg, gdzieś tysiąc dwieście metrów w ciężkim takim terenie. No i tam wiedziałem, że się wszystko rozegra. Jak już tam się oderwę, to później na szosie ciężko będzie dogonić, bo później już było z górki i z wiatrem.
Nie było jednak radości ze zwycięstwa. Jeden z zawodników z objawami odwodnienia trafił do szpitala. Natomiast na trasie biegu na osiemnastym kilometrze zmarł trzydziestodwuletni żołnierz z Orzysza. Nie pomogła czterdziestominutowa reanimacja. Z powodu wypadku organizatorzy odwołali oficjalne zakończenie półmaratonu.